Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Zawada i jestem doradcą handlowym do spraw sprzedaży samochodów nowych w salonie SEAT Auto-Gazda. Zapraszam na prezentację nowego Leona. SEAT Leon to ergonomia oraz wyjątkowy design. Tylna listwa oraz przednie światła L E D dodają charakteru, ale dbają też o Państwa komfort i bezpieczeństwo na drodze. W standardzie mamy takie systemy jak Front Assist oraz utrzymanie pasa ruchu. SEAT to również pięć lat gwarancji w standardzie. Zapraszamy do naszego salonu, by poznać osobiście ten model oraz zapraszam do skorzystania z możliwości odbycia jazdy testowej tym właśnie modelem.